A przynosi szczęście nie tylko mi, ale właściwie wszystkim. Przynosi złoty Matiz. Proszę Państwa, jeżeli tylko gdzieś zobaczycie złotego Matiza, oznacza to, że będziecie mieli szczęście. Ja dzisiaj zobaczyłem trzy złote Matizy. I złote Matizy mają też oczywiście swoje kategorie. Oczywiście takim najlepszym złotym Matizem jest złoty Matiz na czarnych blachach ze starszym panem za kierownicą, pan w kaszkiecie. Można powiedzieć hej, hejturzy.
Aleks, czemu ty spacerujesz? Aleks! Aleks!
I teraz moglibyśmy to słynne A-klasa, A-klasa, tu, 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 A-klasa. Proszę Państwa, organizatorzy zapewnili słup, który będzie słupem centralnym naszej transmisji.
Jak pan pan zobaczy, jak najbardziej profesjonalne ławki rezerwowych. Zrobione z dawnych polskich zwykłych.
Tak. Pierwsza bramka sezonu dwa piętnaście dwa szesnaście. Bonaparte Wokulski kocha i
Nie mogłoby być.
Dżin był dla czarny? Wypuszczany z głośników?
Nie mówiłeś. Uuu, Murzyn ukąsił.
Patrz.
Sytuacja w pana karierze, że drużyna, która przegrywa dwa, trzymaj, przegrywa dwa, dwa zero i jeszcze gra w osłabieniu i bramkarz tej drużyny jest zawodnikiem z pola. To czy się wydarzyło w pana karierze, że pan widział taki mecz, żeby ta drużyna się podniosła?
A mogę w dwóch słowach?
W dwóch słowach.
Ni chuja. Wyglądało. I to wygląda ładnie.
Może teraz nagraj fragment tej przerwy.
Tutaj w przerwie, tutaj w drużynie Kampinosu.
Proszę Państwa, w drużynie Kampinosu dostrzegliśmy dziewczynę, która teraz będzie przy piłce, będzie strzelała i trzeba powiedzieć, że yy, można powiedzieć, kadry rosną. Proszę bardzo. I co?
A!
I co? <laughs>
Wstyd wam!
Prawie widły. Jeszcze raz, proszę Państwa, to jest ciekawsze niż pierwsza połowa. No, bramkarz, bramkarz to olał, a moim zdaniem niesłusznie, bo naprawdę yy, trzecia próba to już kolejna, teraz z żonglerką, z woleja i proszę Państwa, proszę Państwa, trzy strzały, trzy w światło bramki, z tego jeden z obitą poprzeczką.
I trzecia próba. Koleżanki. Ła.
To jest, proszę Państwa, nie no, w ogóle żaden piłkarz.
Takiej statystyki nie miał żaden piłkarz w pierwszej połowie.
Ja myślę, że jakby Orzeł Kampinos tutaj y, wysyłał kogoś do Turbo Kozaka, to i ja bym jednak na tę dziewczynę postawił zdecydowanie, bo tutaj y, no chyba najlepiej by było. Ojej, nie w porę to powiedziałem chyba, ale to się wytnie, tak, ale dobitka i dobitka oczywiście celna.
Oj, oj, oj.
Proszę Państwa.
Mam!
A?
Zajebista brama. Jebną, kurwa.
Nie wiem.
No gdzie? Za linią!
Czerwona! Czerwona kartka dla bramkarza Marymontu. Było wszystko, była czerwona kartka dla bramkarza, był piękny gol z rzutu wolnego.
I proszę Państwa, okazało się, że dobrze jest mieć zapasowych bramkarzy, bo może się okazać, że ten prawdziwy bramkarz może dostać czerwoną kartkę. Na przykład drużyna Feniks Boczki ma trzech, a trzeci bramkarz Feniksa Boczki hoduje ptaszniki.
Ma trzech bramkarzy. Hoduje ptaszniki i węże.
Pozdrawiamy serdecznie zresztą.
Także jeżeli być może przydałby się jakiś transfer drużynie Marymont Warszawa. Wiemy, że Feniks Boczki ma trzech bramkarzy, Marymont ma jednego. Może za kilka ptaszników, proszę Państwa, myślę, że to by było do zrobienia.
Jakiś deal?
Chociaż ptaszniki, ptaszniki się chyba żywią muchami, prawda?
Ciekawe ile takie...
Czy,
Nie wiem.
Ciekawe ile kosztują w ogóle takie ptaszniki.
czy czymś, jakimś takim, może by mogliby pos...
Nie miałem nigdy.
Komarami mogłyby się żywić.
O, o właśnie, tu głos eksperta, proszę bardzo, to jest...
Komarami.
Taka jest klasa.
Działacz to ma takich ptaszników pewnie pięćdziesiąt.
Ciekawostka. Komary najbardziej zabójcze zwierzęta na świecie. Dziękuję.
Było wyzwanie. Wiesz, zima, piździ jak cholera, kurwa, my na cmentarzu niemieckim, śnieg po kolana.
O!
O! No to jeszcze jedna, to jeszcze jedna bramka za ten, ten, za tą motywację.
No, na dół. Zaocznik.
Jakby to...
Kurde, stary, <laughs> kręcisz to?
Oczywiście. Jakby to powiedział Janusz Panasewicz, to jest kurwa dżungla. Nie będę mówił.
Ej, wyślemy to na kartofliska, serio.
Oczywiście.
No co za miejsce?
O kuź. Dobra.
Ale jak to możliwe? Proszę Państwa, <clears throat> pojawiła się drużyna, na której mecz pierwotnie mieliśmy przyjechać. Grają drużyny, które nie powinny tu grać.
Ale coś tutaj się, się dzieje. O! Jest! Brawo! Wyczekane, wyczekane. Ale wsadził.
Na Iskrę Babsk.
O, King Kong, teraz to jest Midas. Iskry Babsk. Ładnie.
No i to jest balans ciałem.
Cześć,
Trzeba mieć czym balansować, proszę Państwa.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. O kur...
Historię piłki nożnej.
Won! Jest! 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 O kurde! Masz? Ależ to są stadiony powiatu.
Gest sędziego nie pozostawia żadnych wątpliwości.
Jest faszystą.
To ma sens. No ja chciałem pójść w bardziej taką aksjologiczną sferę muzyki disco polo i <clears throat> no i muszę tutaj przywołać legendarny tekst legendarnej grupy M I G. Co ty mi dasz, tak? Wszyscy raczej jak tu stoimy znamy ten kawałek. I co ty mi dasz? No nie wiem, ma głębię ten tekst? Takie trochę kartezjańskie cogito ergo sum.
Ma, ma.
Takie myślę, więc jestem. I idąc tym tropem, ja bym, ja bym co ty mi dasz, przemienił to na quid dabis mihi. Tak, i co ty mi dasz, B-klaso?
Rozumiem.
Co ty mi dasz dzisiaj, radościo, radości, radość I adwicie, co wy mi dacie, a co my wam możemy dać?
I adwicie.
Nie pytaj się, co piłka może dać dla ciebie, tylko co ty możesz dać dla piłki.
Dobrze! Nie wybierają najłatwiejszych rozwiązań.
To, to trzeba przyznać, koronkowa sytuacja.
Mam na czołówkę! To będzie na czołówkę!
Brawo, obrońca!
I będzie to, proszę Państwa, rozbieg roku. I interwencja miesiąca.
To w ostatnich...
Ręka była.
A to nam się tworzy młyn.
Nie ma kurwa lepszego kurwa klubu od tata! Gola,
<laughs> Się nie zrymowało niestety.
Kurwa gola!
I my chcielibyśmy jeszcze pozdrowić fanów Zaborowianki, konkretnie dwóch.
Edka z fabryki Kredek I Wazona.
i Wazona.
I jeżeli panowie...
Byliśmy, poczekaj, bo byliśmy świadkami, Jak jeden z kibiców pytał drugiego: E, Edek z fabryki Kredek, idziesz do Wazona?
tak. Tak. Jeżeli Edek z fabryki Kredek i Wazon mieliby ochotę y, znaleźć się z nami w studiu przedmeczowym, zawsze zapraszamy.
zawsze, Specjalnie dla was nagramy jakąś tam...
Edek z fabryki Kredek i Wazon, chodźcie z nami.
Będziecie naszymi najważniejszymi gośćmi.
Tak. Jest szansa, żeby Edek z fabryki Kredek i Wazon się do nas odezwali? Widzieli, widzieli, te, widzieli ten skrót, gdzie są?
Widzieli, widzieli, Kochany.
I co? Ale, ale... Rozczarowanie. Widzicie to? Widzieliście to?
A nie.
Co tu się wydarzyło?
Zmiana w bramce, tak jest.
Zmiana w bramce na oczach widzów. Bramkarz przestaje być bramkarzem i zaczyna być zawodnikiem z pola, a zawodnik z pola drugi zostaje bramkarzem.
Zawodnikiem z pola. Transformers, można by powiedzieć.
Można powiedzieć, że to są stare podwórkowe reguły, że y, bramkarz zmienia się po golu, w tym przypadku po czwartym.
Ale moim zdaniem powinien gra- stać na bramce piłkarz z numerem siódmym w miejscu zasady gruby na bramkę.
Y, niemniej jednak być może jest jeszcze jedna zasada. Y, jest być może prawo Pascala, a może nie chcą narażać kolegi y, po prostu kondycji, bo jest ważnym ogniwem defensywy, żeby się nie nadwyrężał. <clears throat> I oszczędzają jego siły.
Patrzyliśmy na to, jak żywiołowo reaguje pan na to, co się dzieje na boisku. Nie ma pan czasem ochoty, żeby samemu jeszcze wskoczyć w korki i pomóc chłopakom?
No, chętnie bym to zrobił, ale <laughs> moje zdrowie już nie pozwala, także z kolanem mam problemy i ciężko, żeby cokolwiek zrobić na boisku.
Jeszcze...
No co się drzecie, no dobrze, no zagwizdał, no ludzie, no kurwa, gracie w piłkę do chuja, nie?
Jest to istotny fakt.
Ważne.
Nie, Sokół wygrał wtedy. A czerwona była dla Terechina.
Oj, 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 przyjął. Och ty.
Siedzi. Ale dziesiątka co zrobiła za... Korzystania z płyty boiska głównego.
No co, nie pogramy?
No. Nie, chyba nigdzie w King Kong będzie wykonywał rzut wolny. Ale to jest...
Ja wierzę, wierzę w King Konga. Dobrze! Ach. Akcja King Kong główka, główka. Zawodniku z osiemnastką. Apeluję do ciebie teraz. Strzel gola. Strzel gola z tego wolnego.
Ku chwale naszego skrótu.
Ku chwale skrótu. Uratuj ten skrót, bo chłopaki będą musieli uratować.
Ku chwale naszych lajków.
Robi się gorąco. Trochę za ciepło. Trochę za ciepło!
Jest! Tylko wziąłem kamerę.
No jeżeli takie rzeczy wpadają.
To jest więcej niż zaskakujące, powiem.
Ależ tam jest radość partyzanta. Takich naszych fanów. Ależ przewrotka.
Mam to.
Kurde.
Ależ kombinował.
Jedziesz, Bartosz!
Ładnie go nawinął.
Proszę. Bartuś, trzecia ruleta.
Stadiony powiatu.
No, no.
O luz! O, kurwa!
Oj, masz to?
Mhm.
Siedzi. Kurwa! Tyle czasu trzeba było czekać na to.
Rozczarowanie to mało, proszę Państwa.
Rzut wolny dla Orła Kampinos.
Źle wróży, bo nie znam żadnego wykonawcy y, wolnych z dziewiętnastką, który byłby skuteczny. Znasz może?
Nie, nie, nie kojarzę w tej chwili. Ale może właśnie poznamy.
Proszę Państwa, poznaliśmy. To był gol. Pięknie. Bramek by się przydało teraz.
Ma jeszcze gaz.
Nie, ale słuszny? Słuszny w ogóle? Słuszny mi się wydaje.
Trudno mi powiedzieć, bo ja widziałem
Zobaczymy w powtórce.
Ja też nie widziałem, ale jak miał tak rękę, no to...
plecy zawodnika. Tak, tak.
To są... Dawaj, dawaj.
Ma ktoś laser?
Nie?
Jest!
Ale zbronił.
Mać, w sam środek.
Ale prosto.
Nagrało się to?
Tak. Nic nie było.
Siedzi.
Samobój.
Chyba tak.
Swoje.
Tak, to jest samobój. To jest pierwszy w historii grupy Luz i Zapał samobój. Doczekaliśmy tej chwili.
Samotność. Niebiesko-spodniowca. Kurde, nie mam tego gola.
Ręka!
To prawda.
Zmieniał.
No chyba karny. I to jest złoty, i to jest złoty Matiz, proszę państwa.
Nie wiem, czy to mam.
Ale go ładnie ustawił. Jeszcze go, jeszcze ich wysuń. On tutaj kręci pięknie. O.
Nie, nie, nie wiem.
Tak, jak wpadnie na dwa jeden, fajny meczyk się
Panie trenerze, będzie coś z tego?
Nie, nie, nie.
Dlaczego?
Chyba że tam... Nie, nie rozegra tak, bo to nie jest ten piłka. Dobra, nieważne. Masz taki uderzy spadający liść.
Ale siódemka, wiesz, wrzuca. Siódemka zobowiązuje.
O!
Siedzi! I co? I co? Pan taktyk jednak trochę się na taktyce zespołu zna i wiedział, że będzie.
Co tu się wydarzyło? Przemek, będziesz miał tutaj kontrowersję.
Dobre, dobra.
Co się tam dzieje?
Zrobię wejście live.
Dawaj. Proszę Państwa, awans Błękitnych Korytów do Ligi Okręgowej.
Stał się faktem.
Wielki świat. Idziemy na płytę, panie trenerze. Proszę Państwa, racowisko. Proszę Państwa, mnóstwo kibiców. Proszę Państwa, pan trener. I wielkie święto drużyny z Korytowa.
Państwa wielka feta z okazji awansu e, Błękitnych Korytów do Ligi Okręgowej.
To jest relacja na żywo, relacji na żywo.
Tak się bawi Korytów.
Szampany. I fajnie, szkoda tylko, że Tajfun Grochów opuścił szeregi A-klasy. Złote Matizy po stronie błękitnych.
Wygrywają! Tak się bawią, wygrywają!
I fajnie, i elegancko.